Cześć, tu Willy. Dziś wciąż poznajemy gwiazd na premierze filmu Dziewczyna Influencera. Chodźcie razem ze mną, będzie ciekawie.
Willi.
Tak.
Czy ja jestem gwiazdą? Wiesz, gwiazda to jest w ogóle pojęcie względne. Są różne kalibry gwiazd, nie? Różne rozmiary, że tak powiem.
To jakiego kalibru ty jesteś gwiazdą?
Ja myślę, że mogę być kiedyś gwiazdą, która tak dojrzewa wraz z czasem. Niekoniecznie jest taką gwiazdą, która się pojawia i znika.
Gdzie ty grasz głównie?
Aktualnie gram w serialu M jak Miłość, więc zapraszam do oglądania, a na co dzień gram w teatrze Bagatela w Krakowie.
Gdyby twój bohater miałby skończyć swoją historię w M jak Miłość, jak byś ty chciał, żeby to było?
Tak.
Tak?
Jako że moja postać jest komendantem policji, więc to jest ktoś, kto się rozprawia w zasadzie z przestępczością. Chciałbym, żeby ta postać zginęła w sposób honorowy. Kogoś obronił albo, nie wiem, uratował wręcz właśnie komuś życie i oddał życie na przykład za kogoś.
O. A gdybyś nie został aktorem?
Pewnie zostałbym skrzypkiem, bo grałem na skrzypcach i kończyłem szkołę muzyczną, więc pewnie zostałbym muzykiem albo muzykologiem, bo bardzo mnie pasjonowała historia muzyki, więc w taką stronę też chciałem iść.
O. Poznaję polskich gwiazd.
Wiem, znam twoją pracę.
Naprawdę?
Naprawdę.
A to jest bardzo miłe. Dlaczego jesteś gwiazdą?
Ja nie jestem gwiazdą, absolutnie, ubieram gwiazdy.
Gwiazdy robią z ciebie gwiazdę.
Zajmuję się projektowaniem kostiumów scenicznych i ubieram po prostu gwiazdy. Oprócz tego ubieram do filmów. Ubierałem Andrzeja Seweryna do filmu Królowa.
Wow, też byłeś ty.
<laughs> Tak.
Jakie jest twoje główne marzenie? Kogo chciałbyś ubrać? Cher, Lady Gaga.
Ja myślę, że Lady Gaga, na pewno Madonnę, bo kocham ją po prostu za jej przemycanie klasyki w tak nowoczesny i skandaliczny sposób.
Tak? Marzę, że kiedyś mi też jakieś majteczki uszyjesz.
Zapraszam.
A pamiętasz, który mój profil był lepszy?
Jaki jest mój lepszy? Tak zobacz, o.
Czekaj, pokażę ci, tak? Ja wolę ten. Ja tutaj dzisiaj.
To ja będę tak z tobą rozmawiał.
Okej. I wtedy się nasze profile zgadzają.
Magdaleno, czy ty kiedykolwiek pracowałaś na jakiejś zwykłej pracy?
Modeling.
Taka praca jak ja, na przykład rano pójść do szpitala umyć podłogę, później pojechać zlepić pierogów, później na premierę.
Nie, ale powiem szczerze, że bardzo chciałam i zastanawiam się, czy tego nie zrobić.
Poszłabyś do mnie lepić pierogi na przykład.
No, spróbowałabym pewnie. Chociaż ja uważam, że nie jestem najlepsza w gotowaniu.
Tak, bardziej lubisz jeść.
Bardziej o...
Pierogi nie można jeść, bo one są surowe na sprzedaż idą, więc to jest taka praca, że możesz tylko ukraść i w domu później ugotować.
Mhm. O, to może właśnie jakaś taka ścieżka kariery byłaby dla mnie ciekawsza.
Dziewczyny, a do kogo tutaj kolejka jest?
Do Asi Iwaniewskiej.
A, wiecie co, bo ja już wolę spytać, bo niedawno stałem w kolejce przez 10 minut, po czym się okazało, że to kolejka do łazienki była.
Tak.
Ja naprawdę, takie rzeczy się dzieją, że no.
Ja czy jestem gwiazdą? Wiesz co, ja nie lubię strasznie tego słowa.
Nie czy, a dlaczego?
A, myślałam, że czy no widzisz, to właśnie, jeżeli chcesz być gwiazdą, musisz być skromny tak naprawdę. Nie, ja nie czuję się absolutnie gwiazdą. Ja jestem, tak, po pierwsze dziennikarką, po drugie dziennikarką i po trzecie dziennikarką. No ja jestem partnerką osoby rozpoznawalnej bardzo, więc może...
No jeszcze z nim nie pogadałem, ale kiedyś może to się wydarzy.
Nie? Ojejku. Prowadzimy z moim partnerem podcast o związku psychologicznym. Słyszę, że to było potrzebne, że nie było takiego podcastu stricte o związkach.
Powiedz mi, czy ty kiedykolwiek pracowałaś na zwykłej ludzkiej pracy?
Nie.
Nigdy? Naprawdę? Od razu byłaś gwiazdą? No ja nie mogę, no.
Tak, od razu byłam gwiazdą. Taka się urodziłam, słuchaj.
Alternatywna jakaś praca. Kiedyś rozglądałaś taką pracę? Mogłabym być na przykład stewardessą albo coś takiego.
A skąd wiedziałeś? Ja chciałam być stewardessą jeszcze.
Naprawdę? A nie, no nie wiedziałem właśnie.
Tak, ale to wcześniej. To na początku szkoły podstawowej, wiesz, mama takiego kolegi mojego była stewardessą i strasznie mi się jej praca podobała, bo miała różne fajne opowieści, przywoziła nam różne prezenty z samolotów i tak dalej, bo w Polsce wtedy niczego nie było.
<laughs> Tak.
No ja jestem dużo starsza od ciebie, więc jak byłam mała, to <laughs> dziękuję bardzo, to w Polsce mało co było i tak sobie myślałam, kurczę, chcę być stewardessą.
Nie widać tego. Boże, ja cię znam! Ja Sexify oglądałem!
Jego zapytaj, jak to jest być gwiazdą.
Słuchaj, ty gwiazdo, ty moja! Ty jesteś gwiazdą, Boże, ja grałem w tym, ja statystowałem tam w waszym tym Sexify'u, słuchaj, siedziałem tam, nie widać mnie w ogóle, ale byłem.
No <laughs> bardzo się cieszę.
8 godzin, 100 złotych.
No tak wyglądają te realia, proszę państwa.
Super produkcja.
8 godzin, 100 zł i zupa.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą?
Drugi raz dzisiaj dostaję to pytanie, to jest trudne pytanie, bo ja...
Kto cię pytał?
A już widzisz, ubiegł cię ktoś, także sorry. <laughs> Nie wiem, bo ja się tak nie czuję.
Gdybyś nie był gwiazdą, to kim byś był wtedy?
Gdybym nie był aktorem, to zapewne byłbym psychologiem albo joginem.
Ty znasz się na psychologii?
Troszeczkę tak.
Ja mam problemy w domu.
<laughs> A kto nie ma?
Moje sąsiedzi psują mi życie. Ja chcę spać, a oni jakby akurat zaczynają swoje życie aktywne w nocy. Jak te myszy, nie wiem.
<laughs> Koty.
Powiedz mi, jak ja mam na to reagować, tak żeby ich nie wygnać jednego dnia z domu po prostu.
Miałem różne przygody z sąsiadami, coś na ten temat wiem, ale pomaga tylko i wyłącznie wzajemna miłość i szacunek.
Czyli co, nie trzeba było kupować bata?
Nie, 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 ani srać na wycieraczkę też nie, ale miałem taki pomysł. <laughs>
Czekaj, bo ja mam dwa telefony, bo nagrywam koleżankę.
Ty wiesz co, daj mi jeden, jak masz dwa, ja nie mam żadnego.
Co masz? Nie.
Ja cię od razu zauważyłem, mam takie same zasłony w kuchni.
Cześć. O, no nie no.
Od razu, ja muszę...
Paprocki Brzozowski by tutaj spadł z krzesła.
Ja w ogóle jestem Willi.
Bardzo mi miło, Ania, Anna Maria.
Anna Maria, powiedz mi, dlaczego ty jesteś gwiazdą?
Jeżeli jestem podziwiana, to bardzo mi miło. Czy czuję się jak gwiazda? Nie, chyba nie. Akurat mam swój debiut aktorski w filmie w Dziewczynie Influencera. Pierwszy raz będę siebie widziała na big screen,
Gdzie ty będziesz siebie wiedziała?
na dużym ekranie.
A, ciebie zaprosili do tego filmu, byłaś pewnie znana. Skąd ciebie znaleźli, że tak powiem? Znaleźli, znaleźli.
Znaleźli, tak. Skąd ja się wzięłam?
Tak.
<laughs> Z księżyca. Spadłam z księżyca. Od ponad 10 lat jestem modelką, no i rzeczywiście tutaj w Polsce gdzieś tam byłam rozpoznawana jeszcze lata temu, jak zaczynałam. Zanim jeszcze wyleciałam do Stanów, no i teraz jestem też influencerem, także chyba stąd się tutaj wzięłam. No i może ta kariera aktorska gdzieś się rozwinie, bardzo bym chciała.
Mój operator jest Angliczykiem i on nic nie rozumie. Też specjalnie go tak zatrudniłem, żeby wiesz, żeby on się nie śmiał z gwiazd moich.
Okej. <laughs>
Powiedz mu po angielsku, będziesz zwolniony, o tak.
You are gonna be fired. <laughs> I'm sorry, but no, I hope not. <laughs>
Jak tam?
Ja miałem kolejkę, ale...
Jak? Ty jesteś poza, tak?
Cześć!
Słuchaj, jesteś bardzo opalany w ogóle fajnie. Czy gdzieś odpoczywałeś?
Tak, przyjechałem na tę premierę prosto z wakacji. Miałem chwilę odpoczynku i relaksu w Hiszpanii.
Jak już kogoś poznałem, to poznaję jeszcze głębiej człowieka. To nie brzmiało.
Czyli najpierw jak się poznaliśmy, nie miałeś pojęcia, kim jestem, potem obejrzałeś wreszcie rzeczy, w których zagrałem i teraz co o mnie myślisz?
Tak. Teraz ja myślę o tobie bardzo fajne rzeczy. Kim ty byłeś do aktorstwa? Jaka była twoja pierwsza praca jako człowieka w ogóle?
Nie, no moją pierwszą pracą było aktorstwo właśnie. Nigdy nie pracowałem w zwykłej pracy. Pierwsze pieniądze, które zarobiłem, zarobiłem na planie.
To nie sprzątałeś nic?
No.
Nie umywałeś?
Za darmo, tylko za darmo. Może moje sprzątanie akurat nie zasługiwało na wynagrodzenie.
Gdybyś nie byłbyś w showbizie polskim, co byś robił wtedy?
Mógłbym uprawiać jakieś sporty ekstremalne, albo tworzyć muzykę, albo być architektem, albo pilotem, dyplomatą, albo prezenterem telewizyjnym.
Ja zmieniłem sobie operatora. Po raz pierwszy nagrywa mnie nowy operator. O, ma przesrane.
Witamy nowego operatora.
<laughs> Jeżeli on coś mi spierniczy, jak ja mam się powstrzymać, żeby go nie zabić? Bo czasami wy też na przykład jesteście źli na planie, ale musicie dobre emocje pokazywać.
No musisz myśleć ostatecznie o tym, że to ciebie widać, więc twoja złość będzie na ciebie źle wpływała. Nie zdusić, bo potem jak zdusisz w sobie złe emocje, to one i tak z ciebie wyjdą prędzej czy później. Więc ja miałem dzisiaj taką sytuację, przyjechałem rano na plan, okazało się, że wysłali mi zły adres, a miałem bardzo mało czasu, więc byłem na maksa wkurzony. W końcu dotarłem tam, gdzie trzeba, ale od razu było kamera akcja, więc ja musiałem spuścić z siebie powietrze i hej, witajcie, jest wszystko okej.
Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Spotkamy się jak zawsze za tydzień na antenie Red Carpet. Pa, pa!